Na ten dzień z utęsknieniem czekają wszystkie dzieci. 6 grudnia. Dzień, kiedy Mikołaj przynosi prezenty. Do podopiecznych placówki socjalizacyjnej Panda zawitał on już 4 grudnia. Tym razem w rolę Mikołaja wcielili się żołnierze z 62 Batalionu Lekkiej Piechoty Wojsk Obrony Terytorialnej w Radomiu.
W dniu dzisiejszym radomscy terytorialsi wraz ze Świętym Mikołajem przywieźli podopiecznym placówki Panda rzeczy, które przydadzą się na co dzień. Przywieźliśmy oleje, mąkę, makarony, takie rzeczy codziennej potrzeby. Troszeczkę słodyczy dla dzieci. Trzeba nadmienić, że żołnierze Radomskiego Batalionu Wojsk Obrony Terytorialnej po raz kolejny nie chcą przechodzić obojętnie obok ludzkich problemów. Dlatego jesteśmy zawsze gotowi i zawsze blisko, aby pomagać takim placówkom. Akcja ta jest współorganizowana przy pomocy Radomskiego Banku Żywności, za co jesteśmy im również bardzo, bardzo serdecznie wdzięczni.
Słów wdzięczności nie kryła dyrektor placówki, Zofia Karaś.
Bardzo dziękujemy Mikołajowi w mundurze o tym, że o nas pamiętał, tym bardziej w tych ciężkich dla nas wszystkich czasach, że są osoby, które wspierają dobrym słowem, prezentami. Wszystkie te prezenty bardzo się przydadzą. Jesteśmy w okresie przedświątecznym. Wychowankowie na pewno będą gotować, piec ciasta. Także bardzo, bardzo dziękujemy.